Dzisiaj gramy sobie w czołgi. Będziemy strzelać do tych bloczków. To będzie coraz więksi. Otwórz swoje ulepszenie, uszkodzenie. I lecimy dalej strzelać kuleczki. Tutaj osiągamy też poziomy różne. pięćdziesiąt osiem sukcesu. Tutaj nawet jest poziom czterdziesty szósty. Dobra, dobra, dobra. Tak sobie będziemy strzelać do tych trójkącików. No tutaj widać, trzeba też uważać przed tymi tutaj obcymi, bo tego poziomu nie osiągniemy. Trzeba uważać, żeby ktoś tutaj nas nie zestrzelił. Trzeba bardzo tutaj mamy już jedenasty poziom. A, wystarczy lewy przycisk myszy przytrzymać i wtedy strzelamy na całego. Nie kill all, to tak zabij wszystkich. To nie. Tutaj mam trochę większe klocki. Lewym przyciskiem myszy przytrzymuję, to tak działa inaczej. Ale to przypomina Agario. <clears throat> No, dobrze. No, daleko jesteśmy w lesie. Tutaj można sobie ulepszenia kupić. Jeszcze, a mam jeszcze slip-upy. Prędkość pocisków. Zrobię max. Zobaczymy teraz, jak to działać będzie. Dobra, mamy jakieś Q i włączymy sobie y, Twina. Twin. Trochę to przypomina taką grę Piepio. Fryzera. Zamrażacza. To tak szybko robi. Zmiana. No, ten frazer jest słaby. Zdrowie max. To sobie napełnimy. Szybko bije. O, już tutaj chce się dorwać. My się nie zrażajmy. Mamy już ulepszenie. Store. Jakiś store.
Ja proponuję zmienić na kogoś innego, ale nie, nie da się. Flavor, dam prędkość czołga. Takie burzenie czołgów. Coś wolno burzy ten czołg. Kawałków takich nie jest dobry. Że przydałoby się kogoś załatwić. Tylko za bardzo tutaj nie ma kogo, bo to jest trudne. I teraz będziemy szli w tamtą stronę. Nie, ja nie chcę dołączyć do wydarzenia. O, dostaliśmy uszkodzenie. Muszę sobie włączyć chyba... Co to? Aha, nie możemy, bo to Robuxy trzeba mieć. Ja z Robuxów nie korzystam. Dobra, sobie zaraz zburzymy. Dużego klocka. No i patrzcie. Teraz damy sobie regenerację. Te, te klocki duże, bardzo duże dają, to, to się opłaca takie duże rypać. O, znów dostaliśmy. O, znów po raz kolejny. A, tutaj zmiana jest. Mamy uszkodzenie. A nie, bo uszkodzenie to diamenty trzeba. Um, body damage. Aczkolwiek nie wiem, co to za nazwa. O, tu jest dobra strefa, bo można zburzyć te bloki. I będziemy już mieli dwudziesty poziom. Ojej! O szeroko, uciekajmy. Aj, zabił mnie. Więc widzicie, <clears throat> w takie gry nie jestem dobry. To znów zaczynamy od nowa. Tak jak widzicie, taka gierka się prezentuje. Po prostu sobie, jak w Diepio, to takie Diepio trzy D. Można sobie yy, grać i walić do innych, ale ja innych nie zabiję. Ale dajmy te cztery.
Ej. Znów. Trzeba tak kulę równomiernie unosić. Ten serwer się widać zacina, bo internet jest jaki jest. No ale to tam nie robi różnicy. Patrzcie, tutaj też mamy prezenty. To sobie zgarnijmy te gwiazdki. Patrzcie, dwudziesty piąty poziom. Jesteśmy już potężniejsi. Tutaj możemy kupić sobie... A co ten smasher robi właśnie? O, jakie to jest fajne. Niszczy blok. Podjedziesz, wystarczy, że podjedziesz i to jest fajne. Dysk taki. Podoba mi się ten samochód. Chcę jechać, burzyć. Jedzenie się zabiło. Świetne po prostu. Hm. Tu nie można nic. Można to ulepszyć. I poziom dziewiąty. Jeszcze prędkość pocisków sobie ustawimy. Jeszcze tak pogramy sobie chwilkę i skończymy odcinek. Żeby was nie przynudzać. Muzyczkę jeszcze włączę do materiału i będzie tyle. Byście się nie nudzili. Bo w Robloxa teraz dużo gram. Spróbuję tego zestrzelić. Może z tego live zrobię. <clears throat> Hmm. Dobrze by było. O, niego napierdzielajmy. O nie. Już po mnie. Dobra. Wyjadę poza planszę zaraz.
Darmowy obrót. Zakręcimy. I mamy pięć tysięcy gwiazdek. Hmm. Prędkość pocisków, zdrowie max. Ty, ty, co ty ode mnie chcesz? No nie, no to tak, to ja już się nie obronię w ogóle. Gdzie ta kamera? O. Dobrze, zostawię sobie. Spróbujmy tego machine guna. No to już lepsze. Fajnie tak się strzela. Nie trzeba z automatu. Aim. Dawaj, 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 strzelaj. Coś jeszcze mogę dodać? Fire rate to nie wiem, co to jest. <clears throat> Dobra, tak, tak. Jest piąty poziom. Następny prezent. Jaksy. dwa tysiące. No nie, no i znowu jakiś impotent. Będzie mi tu strzelał? Nie. Nie chcę wymiany handlowej. Mm. Prędkość czołgu. Mogę sobie też ustawić na odblokowany, tylko to jest odblokowany zasięg tego. dwudziesty siódmy poziom. E. No coś nie mogę teraz przejść do ustawień. Dziwne.
No nie, znowu ten. Mało we mnie uderza. Za dużo już jestem, to już trzeba mnie zjadać. Zabawa się zaczyna. Myślę już zjadać. Niszczyć. Już tutaj teraz z tej strony. Eee. Słabo to. No i otoczony jestem. Uciekać teraz. Oj, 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 uciekać, uciekać. Tu jakieś drzwiczki. Dobra, tak, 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 tak. I nagromadzimy trochę. No, przydałoby się kogoś załatwić. Może tego. No nie da się, bo ja nawet nie wiem, jak to przełączyć. O kur... Sprytniejszy się korno okazał. Tylko umiem questy zbierać. Ała. Ała, no ja lecę prosto na niego. Nie ma żadnej... Teraz zginę. Teraz zginę. No i przegrałem. No tak więc co. Do zobaczenia <clears throat> w kolejnym odcinku. Nie wiem, kiedy się zobaczymy. Może po święcie zmarłych. Tak więc co. Do zobaczenia. Na razie, cześć.